Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Tym razem jest to kolejny filmik z serii, którą nagrywam z okazji rozpoczęcia roku szkolnego i akademickiego dwa tysiące dwudziestego. Opowiem Wam dzisiaj o pięciu nawykach, które wyróżniają dobrych uczniów. Całe szczęście są to rzeczy, które możecie wypracować, których możecie się nauczyć z czasem i mam nadzieję, że będą one mogły pomóc Wam przetrwać kolejny rok szkolny. Dodatkowo, jeśli jesteście osobami, które często stresują się szkołą, nauką, to są to zadania, które będą Wam mogły pomóc opanować trochę ten stres. Z tej okazji przygotowałam dla Was też grafiki, które będą Wam mogły pomóc w tym roku szkolnym i są to y, kalendarze oraz plany nauki, który już y, kiedyś Wam pokazywałam, także wszystko będzie podlinkowane w opisie i będę Wam też pokazywała y, to wszystko później w tym filmiku. Więcej nawyków szkolnych możecie też znaleźć w filmiku, który opublikowałam dwa lata temu w serii Back to School dwa tysiące osiemnaście. Także będę go zostawiała w opisie razem z kilkoma innymi filmikami, które wydaje mi się, że będą mogły być dla Was interesujące lub przydatne. Możecie tam zajrzeć, gdy już skończycie ten filmik, a teraz zapraszam Was do oglądania i do słuchania o pięciu nawykach piątkowego ucznia. Robienie rzeczy na bieżąco, czyli nie zostawianie rzeczy na ostatnią chwilę. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, czemu w ogóle to robimy? Bo przecież jest to nasza świadoma decyzja, że zostawiamy coś na później. Tak jakby sobie wmawiamy, że tak będzie lepiej, przez to bardzo często kończymy w sytuacjach, w których mieliśmy wiele tygodni na zrobienie zadania czy projektu, a nagle okazuje się, że termin oddania pracy jest na kolejny dzień, a my nawet nie zaczęliśmy nad nim pracować. Ja rozumiem, że niektórym jest o wiele prościej pracować pod presją czasu. W momencie, kiedy mają przed sobą termin, który zbliża się nieubłaganie, to stajemy się bardziej produktywni, ale dla większości z nas jest to stres, którego bardzo łatwo możemy uniknąć. Według mnie główny powód, dla którego odkładamy rzeczy na później, jest to, że najtrudniej jest zacząć. A gdy już znamy powód i źródło problemu, to jest nam o wiele prościej znaleźć do niego jakieś rozwiązanie. E, także taka propozycja ode mnie dla Was to jest wziąć Wasz kalendarz czy planer i zarezerwować sobie czas na rozpoczęcie danego projektu tak blisko jak się da. Jeśli macie na przykład trzydzieści minut wieczorem, Wpiszcie to sobie w Wasz kalendarz razem z zapisaną godziną. Taka inna opcja i takie trochę oszukanie Waszego mózgu to jest po prostu usiąść, ustawić minutnik na dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści minut, ile tam macie czasu i w tej chwili, w danym momencie po prostu zacząć nad tym pracować. Mówicie sobie, poświęcę na to te tylko dziesięć minut i możecie zacząć pracować chociażby nad strukturą Waszej pracy, myśleniem, w jaki sposób chcecie się za to zabrać, zapisanie sobie rzeczy, które musicie się nauczyć czy wyszukać, zanim będziecie mogli dokończyć yy, dane zadanie. Chodzi po prostu o to, żeby zacząć i czasem te dziesięć minut to jest wystarczająco, żeby po prostu popchnąć Was w dobrą stronę. Robienie rzeczy na bieżąco to nie tylko nawyk, ale i też taka umiejętność, więc czasem yy, potrzeba kilka prób, żeby zobaczyć, że rzeczywiście jest warto i że wcale nie jest to takie trudne i czasem wszystko, czego potrzebujecie, to te dziesięć minut, bo w większości wypadków potem wszystko idzie już z górki. Nawyk w pewnym sensie związany z tym poprzednim to dzielenie zadań na mniejsze kroki. Zamiast uczyć się na ostatnią chwilę przez wiele godzin naraz, spróbuj cały ten materiał podzielić na mniejsze części. Mogą to być działy, rozdziały, lekcje czy nawet poszczególne pojęcia. Czemu? Chodzi o to, że niektóre zadania, sprawdziany, projekty są zbyt duże, żeby pochłonąć je całe naraz. Patrzymy na nie tak całościowo i jest to bardzo przytłaczające, także jest to głównie ważne dla tych z nas, którzy często stresują się szkołą, którzy często czują się yy, przytłoczeni nadmiarem materiału. W momencie, gdy rozbijemy tę całość na mniejsze części i będziemy się nimi zajmować kawałek po kawałku, to osiągniemy nasz cel bez całej tej presji i stresu. Jeśli macie jakieś doświadczenie z atakami lękowymi i atakami paniki, właśnie spowodowanymi takimi sprawami szkolnymi, to jest to taka rzecz, która potrafi zrobić dużą różnicę, przynajmniej w moim przypadku. I to jest taki dość szerszy temat, którego będę się chciała podjąć w innym filmiku. Już kiedyś nagrałam też filmik o tym, jak nie stresować się szkołą, który będzie podlinkowany w opisie. Po prostu chcę powiedzieć, że to rozumiem i że jest to takie wyzwanie, z którym zmagamy się każdego dnia i że takie nawyki potrafią zmienić naszą rutynę, zmienić nasze podejście. I teraz też taka propozycja ode mnie to to, żeby przed sprawdzianem, czy w momencie, kiedy macie zadany jakiś projekt, skorzystać z mojej grafiki, którą opublikowałam na moim blogu dwa lata temu i jest on podlinkowany w opisie. Jeśli nie jesteście jeszcze zaznajomieni z tą grafiką, to już Wam tłumaczę. Macie kolumnę na napisanie tematu, czyli tego działu, pojęcia, Po prostu tych takich mniejszych części z Waszego zadania. Macie kolumny na określenie Waszego poziomu znajomości. Na samym początku może to być zero gwiazdek, z czasem możecie zakolorowywać kolejne. Chodzi o to, że pięć gwiazdek znaczy, że już jesteście całkowicie zaznajomieni z tym tematem, posiadacie całą wiedzę, którą od siebie oczekiwaliście lub zakończyliście pewien etap. Dalej jest miejsce na sposób nauki, czyli możecie napisać, że na przykład do jednego tematu napiszecie notatkę, do innego zrobicie fiszki. I na samym końcu macie miejsce na datę, czyli możecie sobie określić jakąś konkretną datę, do której chcecie mieć opanowany dany materiał lub zakończone dane zadanie. Nawyk numer trzy. Planuj swój czas. Tu jest naprawdę masa, masa metod i w momencie, kiedy szukacie czegoś dla siebie, to potrafi to być bardzo demotywujące. Tym bardziej, że nasze potrzeby również się zmieniają i czasem szukamy sposobu, który pomoże nam planować nasz czas bardziej szczegółowo. Czasem potrzebujemy jedynie listy, na której będziemy zaznaczać zrobione rzeczy. I na samym początku ciężko jest nam określić, czego rzeczywiście potrzebujemy, bo nie mamy w tym wielkiego doświadczenia. Na pewno sięgniecie po metody, które się u Was nie sprawdzą, na przykład po kalendarz, z którego nie korzystacie, ponieważ nie macie tego nawyku sięgania po niego, więc nawet gdy macie tam wszystko zapisane, to i tak nie zaglądacie do środka, więc zapominacie wszystkich rzeczy i trzeba być na tym przygotowanym. Ale dla tych z Was, którzy dalej szukają jakiegoś sposobu na organizację własnego czasu, przygotowałam kalendarz miesięczny. Macie cztery kalendarze na wrzesień, październik, listopad i grudzień. I jest to grafika, którą możecie sobie wydrukować i wtedy na kalendarzu możecie zaznaczać sobie jakieś ważne daty i pod spodem macie kilka linijek na notatki, gdzie możecie zapisać sobie, co dany dzień znaczy, wszystkie daty do zapamiętania. Taki kalendarz bardzo łatwo jest trzymać na biurku albo przyczepić sobie na tablicy korkowej i zawsze mieć to przy sobie pod ręką. Dla niektórych taka jedna kartka z miejscem na notatki pod kalendarzem to wszystko, czego oni potrzebują i wystarcza im to, by pamiętać o wszystkich datach, co się kiedy dzieje. Ja akurat korzystam z takiej grafiki do czegoś innego. W momencie, gdy mam do zrobienia jakiś projekt i tak jak mówiłam w pierwszym punkcie został on podzielony na mniejsze części, lubię sobie dobrać do każdej części jakiś termin, jakieś daty, czyli y, wszystkie te mniejsze zadania dopasować już do tego kalendarza i wtedy na takim kalendarzu, na tej kartce mogę rozpisać sobie cały ten dany projekt. Jeśli nie posiadacie kalendarza lub planera, to taka kartka może się u Was y, fajnie sprawdzić, ale jeśli nie jest to dla Was wystarczająco miejsca i potrzebujecie czegoś więcej, to w kolejnym filmiku pokażę Wam moje bujo, czyli sposób, w jaki możecie wykonać swój własny spersonalizowany kalendarz na powrót do szkoły. Nawyk numer cztery. Zadawaj pytania.
Podczas lekcji, gdy masz jakieś wątpliwości, potrzebujesz więcej informacji, czegoś nie wiesz lub ciekawi Cię jakaś kwestia, zadawaj pytanie nauczycielowi. W momencie, gdy nie jest to podczas lekcji, możecie sobie zapisywać pytania i później zadać je w momencie, kiedy będzie na to okazja. Gdy jest to pytanie dotyczące lekcji, danego materiału, które musicie się nauczyć, może się okazać, że będzie to pytanie, które później ktoś Was się zapyta, na przykład podczas y, kartkówki, sprawdzianu, czy nawet egzaminu i wtedy będziecie żałować, że nie zapytaliście od razu. A jeśli Wasze pytanie dotyczy jakiegoś zadania czy projektu, to może Wam to pozwolić lepiej zrozumieć, czego oczekuje od Was nauczyciel i tego, jakie są jego wymagania. Na początku może być Ci ciężko się przełamać, głównie jeśli jesteście osobą dość nieśmiałą, jeśli jest to nowy nauczyciel, jeśli y, jesteście w nowej klasie czy szkole, ale próbujcie sobie z czasem budować tę odwagę, a jeśli jest taka możliwość, to na przykład y, podesłać pytanie nauczycielowi online albo zapytać się go po lekcjach. I nawyk numer pięć. Zapoznaj się z tematem nadchodzącej lekcji. I jest to coś, o czym wspominałam już kiedyś w przeszłości i wiem, że może brzmi to przesadnie, ale dajcie mi chwilę na wytłumaczenie, co w ogóle mam na myśli. Nikt nie wymaga od Was, żebyście zapoznali się z całym materiałem i przerobili go samodzielnie. Chodzi o to, żebyście poświęcili dwie minuty na to, żeby otworzyć książkę, przejrzeć, jak to wygląda i przygotować się nawet mentalnie na kolejną lekcję. W ten sposób w Waszej głowie już zaczną się zbierać pytania, rzeczy, które nie są do końca jasne, rzeczy, które chcecie się dowiedzieć, więc możecie sobie wziąć karteczkę samoprzylepną, zapisać sobie te pytania, zapisać sobie rzeczy, które nie są dla Was w tej chwili zbyt oczywiste, wkleić sobie ją do zeszytu czy do książki, żeby w trakcie lekcji móc sobie do tego wrócić, zobaczyć, czy na pewno każda z tych rzeczy została poruszona, zadać wtedy Wasze pytania. Będziecie mogli się wykazać Waszą y, znajomością materiału i też Waszą ciekawością poprzez pytania, które zadajecie. Jeśli w książce pojawiło się jakieś słownictwo, którego nie rozumiecie, możecie to sobie wcześniej sprawdzić online. I mój zdecydowany ulubieniec to to, że może Wam to pomóc w robieniu notatek. W momencie, kiedy y, przeglądacie daną lekcję, już możecie mniej więcej stworzyć sobie taką wizję tego, jak chcecie, żeby Wasza notatka wyglądała, co chcecie w ogóle w niej zawrzeć, czy są jakieś rysunki, które będziecie chcieli wykonać w tej notatce, czyli gdzie, na co i ile zostawić miejsca i już w ogóle wiedzieć, w jaki sposób się za to zabrać. I w ten sposób te dwie minuty, które poświęciliście wcześniej, mogą się przekształcić w oszczędzonych trzydzieści minut, które spędzilibyście na przepisywanie notatek z lekcji, bo na przykład wyszłaby ona nie tak, jak chcieliście, bo nie byliście przygotowani. Także dużo z Was się mnie pyta, Jak ja tworzę takie notatki, że na lekcji często nie ma czasu na to, żeby w ogóle zastanowić się, jak chcecie, żeby to wyglądało. Odpowiedź to jest to, że możecie to zrobić po lekcji, czyli e, usiąść z Waszą notatką z lekcji i przepisać to wszystko, albo możecie e, pomyśleć przed lekcją i w ten sposób zaoszczędzić sobie sporo czasu. O notatkach postaram się w najbliższej przyszłości mówić więcej, zarówno z tej strony estetycznej, jak i ze strony praktycznej, ale na dzisiejszy filmik to już tyle. I chciałabym Was poprosić, żebyście w komentarzu napisali swój jeden nawyk, który zdecydowanie sprawia, że uczycie się lepiej. W ten sposób wypełnimy miejsce pod filmikiem masą inspiracji i motywacji. Tak jak to jest zawsze, naprawdę nigdy mnie nie zawodzicie, jeśli o to chodzi. Także chciałabym Wam bardzo podziękować za to, że pilnujecie tego, żeby komentarze miały jakąś wartość i niosły ze sobą jakiś cel. To już tyle na dzisiejszy filmik, także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!